siedemnastego marzec, Łukasz Pracało, witam i zapraszam na kolejne cotygodniowe wydanie wiadomości sportowych. W niedzielę w Lipnie koło Leszna zakończyły się Młodzieżowe Mistrzostwa Polski w warcabach sześćdziesięcioczteropolowych, zwanych także klasycznymi. Udany występ na zawodach odnotowali warcabiści Unii Horyniec, którzy z Wielkopolski przywieźli dziesięć medali. W rozgrywanych Mistrzostwach Polski w grze długiej złoty medal zdobył Jakub Gazda, srebrny Klaudia Zaborniak, a brązowe Natalia Zaborniak, Klara Kornaga i Angelika Żuk. W grze błyskawicznej złote medale zdobyli Jakub Gazda i Mateusz Piątek, srebrny Angelika Żuk, a brązowy Klara Kornaga. W drużynowych Mistrzostwach Polski wystartowała jedna drużyna Unii w składzie Angelika Żuk, Klaudia Zaborniak i w kategorii do lat dwudziestu trzech zawodniczki zdobyły srebrny medal. Na szczególne wyróżnienie oprócz najlepszego w tej chwili zawodnika Unii Jakuba Gazdy, który za kilka dni wystąpi w trzydziestym dziewiątym finale Mistrzostw Polski Seniorów jako najmłodszy uczestnik wśród najlepszych dwunastu seniorów Polski, zasługuje także Klara Kornaga, zdobywczyni dwóch brązowych medali Mistrzostw Polski. Klara w dniach od siódmego do dwunastego kwietnia bieżącego roku będzie reprezentować województwo podkarpackie oraz swój klub podczas czwartej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w sportach umysłowych w Suwałkach. W miniony czwartek osłabiona kadrowo drużyna Czarnych Oleszyce przegrała trzy do dwóch w Tarnobrzegu z tamtejszą Siarką i przed ostatnim meczem w tym sezonie traci jeden punkt do lidera z Rzeszowa. Spotkanie z Siarką Tarnobrzeg rozpoczęło się znakomicie dla gospodarzy, którzy prowadzili już dwa do zera w setach. Czarni, mimo iż awans do trzeciej ligi zapewnili sobie w poprzedniej kolejce, nie odpuścili, doprowadzając do wyrównania. W ostatniej odsłonie meczu emocje sięgnęły zenitu. Gospodarze pokazali charakter, ogromną wolę walki i to oni ostatecznie mogli cieszyć się ze zwycięstwa. W najbliższą niedzielę o godzinie szesnastej na hali sportowej w Oleszycach Czarni podejmować będą rzeszowskie drugie liceum i to tam rozstrzygnie się, kto zostanie najlepszą drużyną czwartej ligi w bieżącym sezonie. W najbliższą sobotę o godzinie dziewiątej na hali sportowej w Oleszycach odbędzie się czwarty amatorski turniej piłki koszykowej o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Oleszyce. Zapraszamy. To wszystko w dzisiejszym wydaniu wiadomości. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy za tydzień.